Często widzisz kogoś, kto nie pasuje do twojego światopoglądu, do twojej wyimaginowanej wersji rzeczywistości. W tym przypadku mowa o Pawle, o Popku, królu Albanii. Widzisz gościa, który jest wielki, który jest cały wytatuowany, ma skaryfikację na twarzy, ma <laughs> jeszcze tatuaż na oku, do tego obwieszony jest złotem. Myślisz sobie, o, ja wiem, kto to jest, ja wiem, kim ta osoba jest, od razu wiem. I co? I okazuje się, że w większości przypadków to my. To nasze lęki, to nasze schizy, to nasza niewiedza, to my sami, rzutując coś na świat, nawet nie zauważamy, że to jest lustro. Ponieważ oczywiście w zamierzchłych czasach na pierwszy rzut oka potrafiliśmy rozpoznać niebezpieczeństwo. Musieliśmy, bo inaczej byśmy zginęli. Dziś ciągle w strefie wojny, w dzielnicy, gdzie faktycznie ktoś kogoś zabija, gwałci, maltretuje, okej, jakiś cień, ktoś o pewnej charakterystyce, łysy, przypakowany z kijem, z bejsbolem, z pistoletem, okej, to budzi nasze zagrożenie. Ale czy tak jest dwadzieścia cztery na siedem na każdej ulicy? Czy tak jest z wieloma gwiazdami, artystami, ludźmi nietuzinkowymi? Świetny wywiad będzie. Świetny podcast. Taka, taki temat bliski memu sercu, ponieważ chociaż ja na tej skali hardcore'u pewnie jestem, on jest na dziesięciu, ja na jeden, to z tym jeden spiłem tyle dziwnych opinii przez tyle lat, bo zawsze byłem inny.